Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym... Nie. Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w pierwszym odcinku w nowej serii Worms Armageddon. Będziemy grać w misję, po prostu będziemy grać w kampanię. Tutaj zapraszam się zapoznać z nowymi subskrybentami. Dziękuję za to, że tu jesteście, oglądacie, klikacie, kliknęliście i po prostu, że tu jesteście. Nic innego mi nie pozostaje, jak was zaprosić na pierwszy odcinek, który się nazywa Pumpkins Problem. Tak więc będziemy musieli się zająć dyniowym problemem, dyniowymi problemami. Zapraszam serdecznie. Zanim do tego dojdziemy, to Worms nie... No, moja nowo stworzona drużyna nie może brać udziału w misji single player, dlatego musimy przejść trening. To jest pierwsza misja. Przepraszam. To jest pierwsza misja, to jest pierwszy odcinek. Tak więc w pierwszym odcinku pierwsza misja jest na dosłownie 3-4 minuty, tak więc zaczniemy 100% trening od początku do końca. Moja drużyna jest, jak widzicie, albo nie, nie wiem, czy siebie widzisz. Moja drużyna jest złożona z was, subskrybentów. Widzisz siebie? Przed chwilką wylosowałem kilkoro z was i nazwałem moją drużynę waszymi nikami. Widzisz siebie? Daj lajczana. Kolejny. Musimy przejść cały trening. Chciałbym go przejść i wam go pokazać, dlatego że po prostu normalnie jakbyście sobie utworzyli nową drużynę, to nie jesteście w stanie rozpocząć kampanii, bo gra mówi, że nie jesteście do tego przygotowani. Dlatego na szybkości ogarniamy kuwetę i lecimy. Pi, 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 pi. Kolejny. Zuczka. Pyk. I pyk. Wystarczy tylko po prostu, żeby to smyrnąć, żeby po prostu punkt czuł się smyrnięty. Ja tak patrzę co chwila, bo mi ekran mryga, bo przełącza się rozdzielczość. Normalnie w grze mamy Full HD, Full HD. Ja nie mam tutaj zainstalowanych patchaczy żadnych,
Wielkie dzięki!
bo normalnie jak się zainstaluje jakiegoś tam patchacza, to można rozdzielczość zmieniać w locie w grze, ale ja tutaj tego po prostu nie mam zainstalowanego, już mi się nie chciało instalować żadnych patchy. To jest czysta gra. Dobra, teraz średnio zaawansowany. Ups.
Pysznie poszło. Okidoki, kolejny. Fire punch. I właśnie zepsułem. Za szybko, za szybko, po prostu za szybko. Co jest? Od początku. Oj, dlaczego? No jak? No właśnie, i tutaj. Ile mamy tych fire punchów? Fire punchów mamy tylko jeden. Dobra, tak więc.
Wielkie dzięki!
Dobrze. Mogę iść dalej? Ups. To był dobry ups. Co to w ogóle było? Przepraszam bardzo. Nie mam już fire punchów. On się uderzył głową o to. Jeszcze raz będę musiał to przechodzić, to się troszkę zdenerwuję. Dawaj, Mejto, dawaj, Mejto.
Wielkie dzięki!
Jak on się wtedy uderzył tutaj? O właśnie, dobrze. Bóg tam wyszedł. Dobra, poszło. Tragedia. Jeszcze <laughs> raz się coś gdzieś pomyli i mi się odechce <laughs> robić tego. Dobra.
Pudło!
Pudło, pudło. Jak pudło? A, no właśnie, ty. Teraz co, bazooka czy granaty? Bazooka.
Ognia! Ognia!
Fajnie, jakby ona tam padła do środka, żeby rozwaliła to tak na maksa. Kolejna. Czach. Robimy tak z karabinku, nie ma czasu. A, dobra. W ten sposób. Aha, w ten sposób i nic nie zrobił. Nie, no nie mogę. Nie mogę się skupić. Poczekaj. Dobra. Tutaj trzeba było na sekundę ustawić, ale też pykło dobrze. Tutaj na dwa to nie wiem. No nawet dobrze. Jeszcze raz. Pięknie. Tu na cztery. Nie mogę tutaj się ruszyć.
Gincie!
4, 3, 2, 1. Dobre, pykło.
Gincie!
1, pykło. Podstawowy trening. Lecimy dalej. Good luck i dziękuję. To właśnie był podstawowy trening. Lecimy na misję. Wszystko się nagrywa, wszystko jest, gra jest, bo już kolejnego bym chyba nie mógł. Jam Witosław. Pumpkin Problems. Zobaczymy, jak tam dniowe problemy. Grę będę przechodził na ten sposób, że po prostu będę eksterminował. Ja wiem, że tutaj wystarczy tylko wziąć tą skrzynkę i przejść misję, ale chciałbym trochę pozabijać tych robaków.
Dobry początek.
O, powiedzmy, że tak. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie. Jak widzicie, Mejto nie wziął się znikąd. To jest subskrybent tego kanału. Wylosowałem was tam troszkę, przelosowałem. Mejto jest tu nie bez powodu, ze względu na to, że pojawia się często też na streamach, praktycznie jest na każdym streamie, tak więc dzięki Mejto, że tu bardzo mocno aktywnie tutaj spędzasz. Jest też Scarecrow. <clears throat> I po prostu ta dwójka, że tak powiem, tak została wyróżniona. <laughs> A tak naprawdę reszta z was tutaj, Amogin też czasami przychodzi, nie powiem, że nie. Skłamałbym, jakbym powiedział, że nie przychodzi. Mamy też Amogina, a resztę z was po prostu wylosowałem. Jeżeli chcesz siebie tutaj zobaczyć, napisz w komentarzu: ej mordko, ja też, ja też, ja też. No to wtedy zmienimy. Ej, wiedziałem. Trzeba uciekać. <laughs> O, wiedziałem, że on teraz będzie. Jak on mnie teraz szturchnie, a tam są miny.
Ognia!
Dobrze, okej, tak może być.
Już po tobie!
Już po tobie dokładnie. Dokładnie już po tobie.
Rozkaz! Ui!
Pyk, dziękuję. To była moja zemsta za to, że tutaj mnie szturchnąłeś tym granatem.
Masz za swoje!
Oj, wiedziałem! Chciałem na tą łodygę tutaj wskoczyć i po prostu zejść na dół po tą paczkę, żeby już po prostu zakończyć zadanie.
Tchórz!
Mamy jeszcze dwie ostatnie rundy i komputer dostanie broń, która będzie śmiercionośna, bo dostanie chyba z tego co pamiętam IA Strike'a. Okej, bierzemy to, zakończamy misję. Można ją przechodzić na wiele sposobów. Można ich zabić. O! Srebro.
Silvera tutaj nie chcę. Powiedzmy, że będziemy to przechodzić, że ja będę to przechodził w ten sposób, że najpierw się będę z nimi bawił, a drugi raz ewentualnie będę aktualizował misję tutaj, po prostu dwa razy ją będę przechodził na szybkości, drugi raz, żeby po prostu było wszędzie złoto.
Wielkie dzięki!
Chciałbym przejść tak, żeby było złoto, żeby każdy zobaczył mniej więcej, jak to być powinno, jak to przejść.
Wielkie dzięki!
Proszę bardzo. W pierwszej turze. To pierwsza misja bardzo łatwa, tak więc o, tak wyglądał pierwszy odcinek. 45 sekund. I dalej jest srebro. Poczytałem, żeby dostać złoto, trzeba to ukończyć w pierwszej próbie. No niestety nie udało się, bo za pierwszym razem skusiłem. No nic, trudno się mówi. Widzimy się w kolejnym odcinku w Operation Market Garden. Witosław Team ma złoto we wszystkich misjach. My się widzimy w kolejnym odcinku. Przypominam, środa, sobota, godzina 16, godzina 20. Niestety nie zdobędę złotego medalu ze względu na to, że to trzeba przejść w pierwszej próbie. Nie chcę już mi się robić kolejnych, że tak powiem, kolejnej drużyny i po prostu tutaj to przechodzić. Widzieliśmy Pumpkin Problems, wiemy, z czym to się je, a my widzimy się w Operation Market Garden w sobotę o godzinie 20. Przypominam, odcinki wychodzą w środy i w soboty o godzinie 20. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć.